Otwieramy dzisiaj labubu z AliExpress, czyli raczej lafufu za 18 zł. We wcześniejszym filmiku otworzyłam lafufu za, uwaga, 4 zł, więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na mój profil. Ale dobra, dzisiaj zajmiemy się tym. Tutaj mamy już piękny kartonik, znaczy no nie piękny, bo pognieciony przyszedł tak właśnie, ale widziałam, że do wszystkich przychodzą takie pogniecione. Tutaj mamy pokazane wszystkie lafufu, jakie możemy trafić. Mi się chyba podoba najbardziej ten i nie, czekajcie, który to był? Tak, ten taki brzoskwinkowy, ale mega zajawkę i już nie mogę się doczekać, aż otworzę i zobaczę, co w nim jest, jaki kolor. Tutaj są też moje dzieci, <laughs> więc obserwują. Otwieramy sobie pudełeczko. Dobra, nie musi być jakoś ładnie. Tutaj mamy torebeczkę, która prezentuje się tak. Z drugiej strony tak. No i co? Będziemy otwierać. Ja na razie nie patrzę. Zamykam oczy, bo ekscytuję się i mam nadzieję, że on będzie w miarę wyglądał. Uwaga. Jaki mi się trafił. Nie. No nie, a ja wam mówiłam, że najmniej chyba bym z tego chciała. Prezentuje się on tak. Jest spoko, ale ma taką buzię jakąś bardzo tak do przodu. Nie wiem, jak one wyglądają. Czekajcie, nogi mu się tutaj kręcą, patrzcie, stopy. No nie, no jest spoko, ale liczyłam na bardziej jakiś taki właśnie stonowany ten kolorek. Więc za 18 zł możecie na AliExpress dostać takiego lafufu. Nic mu tutaj nie odpada, nic nie jest poprute. Więc tak, mi się trafił taki.